Poznaliśmy kolejną trójkę pretendentów do półfinałowych zmagań. Przypominam, głosowanie trwa do godziny dwudziestej czwartej w najbliższy wtorek, a głosujemy poprzez wysyłanie S M S. Wysyłamy go pod numer siedem dwa zero sześć osiem. W treści wpisujemy gwiazda, kropka, nazwa uczestnika, czyli może to być Angelika, Emilia lub Septyma Band. A teraz czas na największe emocje, czyli ogłoszenie rezultatów głosowania w poprzednim odcinku. Przypomnijmy sobie teraz, kto w tym ostatnim odcinku się pojawił. Byli to Karolina Dziurdziewska, Weronika Wiśniewska, Vanessa Szanter. Przypominam, do półfinału trafią dwie osoby. Jedna wybrana waszymi głosami, druga wskazana przez jury. Pierwszeństwo głosu ma zawsze zacne jury. Poprosimy o waszą decyzję. Może zacznijmy od jurora, który łapie słońce nad Morzem Śródziemnym.
Czy Vanessa Szanter z piosenką Myself, czy Karolina Dziurdziewska-Dziurdzia z piosenką Żyj jak lubisz? Dla mnie oczywiste jest, że w tym programie powinna pozostać Karolina Dziurdziewska z piosenką Żyj jak lubisz, dlatego że ona żyje jak lubi, śpiewa jak lubi, a państwo lubią, jak ona śpiewa. Jestem sto procent na tak, co zrobicie państwo, co zrobią telewidzowie, zobaczymy. Ja gratuluję tobie, Karolino. Żyj jak lubisz, śpiewaj jak lubisz. Droga Moniko, Heniu, co wy na to?
Ale nam się ten Geno tam rozbawił wakacyjnie, ale ja pozwolę sobie nie zgodzić się z nim. I tym razem moim typem i zwycię- moją zwyciężczynią jest Vanessa Szanter. Ujęła mnie aksamitnym głosem, bardzo ładnym wykonaniem. To jest taki mój typ, który odpowiada mi też mentalnie, charakterologicznie, no i w ogóle podoba mi się całościowo.
No to w tym momencie ja tu jako osoba trzecia muszę teraz przeważyć szalę. Ja też się y, ujmuję za Vanessą Szanter jednak. Tak mówisz, barwa wokalu jest taka specyficzna i ciekawa, która daje dużą szansę na przyszłość. Zobaczymy w innych piosenkach. Ale tu mi się bardzo podobało, ja zapomniałem, że jestem w jury, więc to jest taki punkt, który uważam, że y, jeśli jest artysta, którego się chce słuchać, no to chce się go słuchać w następnych piosenkach.
Czyli mamy dwa do jednego.
Dwa do jednego.
Geno, pozdrawiamy cię bardzo serdecznie.
Życzymy ci fajnej pogody tam, <laughs> lepszych temperatur.
I oczywiście, tak jest, i, i oczywiście e, gratulujemy naszej zwyciężczyni Vanessa Szanter. Czekamy na więcej.
W półfinale zdaniem widzów programu Mosz Grajfka Zostań Gwiazdą powinna znaleźć się, otwieram kopertę, wszystko jasne, Weronika Wiśniewska.